Zdarza Ci się zaczynać dzień z planem, a kończyć z poczuciem zmarnowanego czasu? Mówisz sobie, dziś zrobię to i to, a potem zero energii, zero motywacji? Może to wcale nie kwestia lenistwa, tylko nawyków, które dosłownie wysysają z ciebie siłę do działania. W dzisiejszym odcinku opowiem Ci o pięciu złych nawykach, które niemal niezauważalnie kradną Ci motywację każdego dnia. Nie chodzi tu o oczywiste błędy, jak brak snu czy złe jedzenie. Chodzi o mentalne pułapki, które wciągają cię, zanim zdążysz powiedzieć: dzisiaj biorę się za siebie. Zobacz ten film do końca, bo niektóre z tych punktów potrafią zaskoczyć nawet osoby, które interesują się samorozwojem. Wchodzisz na Instagrama, YouTube'a, TikToka i co widzisz? Ludzi, którzy wstają o piątej rano, biegają dziesięć kilometrów, pracują po dwanaście godzin i jeszcze mają czas na jogę. Ale to tylko fragmenty. Porównując się do idealnych momentów innych, czujesz, że ty jesteś w tyle. To najprostszy sposób na zabicie własnej motywacji, bo twój progres przestaje cię cieszyć, skoro ktoś robi więcej. Zasada. Porównuj się tylko do siebie sprzed tygodnia. Zamiast dlaczego nie jestem jak on? Zapytaj, czy dziś jestem o jeden procent lepszy niż wczoraj? Drugim złym nawykiem to multitasking. Robienie wszystkiego naraz. Słuchasz podcastu, odpisujesz na wiadomości, gotujesz i jeszcze zerkasz na powiadomienia. Brzmi produktywnie? Tak się wydaje. Ale twój mózg płaci za to gigantyczną cenę. Multitasking to złodziej koncentracji i motywacji. Kiedy robisz wszystko, nic nie robisz dobrze. Efekt frustracja, a potem nie mam siły już dziś nic robić. Zasada, jedna rzecz. Pełna uwaga, nawet przez piętnaście minut. Zdziwisz się, ile możesz zrobić bez chaosu. Trzeci problem, który notorycznie popełniamy, to myślenie albo wszystko, albo nic. Znasz to? Skoro nie zrobię całego treningu, to w ogóle go nie zrobię. Nie mam dwóch godzin na naukę, to nie ma sensu zaczynać. Ten sposób myślenia zabija każdą iskrę motywacji. Motywacja nie umiera dlatego, że nie masz czasu. Umiera, bo sam odbierasz sobie prawo do małych kroków. Zasada: zrób pięć minut zamiast zero. Mały progres jest lepszy niż idealny plan, którego nigdy nie zrealizujesz. Kolejny problem, który chcę poruszyć, to brak regeneracji mentalnej. Nie odpoczywasz, tylko zmieniasz źródło bodźców. Z pracy telefon, z telefonu serial, z serialu scrollowanie TikToka. Ale twój umysł w tym czasie nigdy naprawdę nie odpoczywa. A przemęczony mózg ma zero chęci, zero koncentracji, zero motywacji. Zasada minimum trzydzieści minut dziennie bez ekranu. Spacer, cisza, notatki, cokolwiek. To twoja ładowarka. No i ostatni zły nawyk, o którym chcę powiedzieć, to oczekiwanie fali motywacji. Wiele osób myśli, że najpierw muszą poczuć motywację, żeby zacząć działać. Ale prawda jest odwrotna. Działanie tworzy motywację, nie odwrotnie. Czekając na idealny moment, coraz bardziej wątpisz w siebie. To nie ty masz być gotowy. To działanie ma przygotować ciebie. Zasada. Zrób pierwszą, najmniejszą rzecz. Nawet jeśli to tylko otwarcie dokumentu albo ubranie butów do biegania. Motywacja to nie przypadek. To efekt środowiska, decyzji i małych nawyków. Zacznij od eliminacji chociaż jednego z tych pięciu błędów, a zobaczysz, że coś się zmienia. Jeśli któryś z tych punktów cię uderzył, daj znać w komentarzu, a jeżeli chcesz więcej konkretnych porad o samorozwoju bez presji, subskrybuj kanał. W kolejnym odcinku porozmawiamy o tym, jak zbudować nawyk, który się trzyma, nawet gdy nie masz motywacji.